Witam Was, kochani, po raz kolejny na moim kanale w filmach z serii Kuchnia dla początkujących. Dzisiejszym bohaterem filmu dla osób, które zaczynają swoją, moi drodzy, historię z gotowaniem jest tutaj widoczne mięsko na schabowe, czyli jakieś takie mniej więcej, troszkę tutaj jest chyba niecały kilogram tego schabu, także on jest nieważony, tak po prostu mówię to teoretycznie, każdy sobie może ilość dostosować do swoich potrzeb. Tak więc, moi drodzy, dzisiaj pokażę, jak zrobić naszego tradycyjnego schabowego. Czyli w pierwszej kolejności potrzebujemy schabu. Może być ewentualnie jakaś karkówka, ale schab jest najlepszy. Kolejnymi rzeczami, które są potrzebne, jest taki oto jakiś taki tłuczek, niekoniecznie taki jak u mnie. Taki po prostu tłuczek do mięsa można kupić w każdym sklepie, gdzie są jakieś po prostu rzeczy do gotowania lub w markecie. Wiadomo, ostry nóż, jakaś deska do krojenia i będziemy kroili, a co potem będzie potrzebne, to wszystko powiem po kolei. Zajmiemy się teraz krojeniem naszego schabu. Kroimy na plasterki. Tak więc ile sobie tamtego schabu weźmiecie, to będziecie tyle po prostu mieli tych kotletów. Ja może na dwóch takich kawałkach pokażę. Nie będę całości kroiła, bo już będziecie widzieli co i jak, żeby wam nie przedłużać. No i teraz niestety będę was musiała przeprosić, bo w czasie ubijania tutaj może mi obraz skakać, bo obok mnie tutaj stoi po prostu statyw. Postaram się to jak, że tak powiem, najdelikatniej ubijać tą stroną, ale nic nie obiecuję, bo muszę też uważać, żeby mi telefon tutaj w tego kotleta nie spadł, także będą drgania, także ostrzegam. Więc bierzemy się za ubijanie jak najcieniej. Powiem wam jeszcze, niektórzy przez folię spożywczą ubijają, ale ja tam się w to nie bawię, normalnie ubijam deskę sobie potem umyję.
Nie będę do Was mówić, bo i tak nie będziecie słyszeli. I cóż, moi drodzy, o zobaczcie. Jednego takiego już mamy delikwenta gotowego. Zobaczcie, jaki on jest cieniutki. Im cieniej, to nam się szybciej usmaży. Odkładam go sobie tam na talerz. Jeszcze Wam na jednym pokażę. I o, mamy już kolejnego. I moje o dwa te ubite razem z Wami się prezentują w ten sposób. Ja zaraz sobie ubiję pozostałą część mięsa, przygotuję wszystko, co będzie potrzebne i krok po kroku zaraz wszystko pokażę. Więc moi drodzy, zajmiemy się teraz przygotowaniem reszty składników do panierki. Będzie potrzebna, tutaj jest bułka tarta, sobie nasypałam już w talerz, jaką bułkę tartą sobie kupicie, taka jest dobra, moi drodzy. Tutaj mam dwa jajka w moim przypadku. Wbijam sobie te jajka tutaj. Dwa jajka, skorupki gdzieś tam na bok. I co ja tu będę dawała? Ja daję tak. Do kotletów przyprawa do mięsa. Dam taką łyżkę na to, dosyć sporo. Czyli jaką tam przyprawę do mięsa sobie kupicie, taka będzie dobra. Ja sobie dodaję jeszcze paprykę ostrą, ale jak ktoś nie lubi pikantnego, to może sobie pominąć dobrą szczyptę. Oczywiście standardowo Dam dwie szczypty soli i, moi drodzy, dam pieprz. To sobie od tego. I sobie to wszystko mieszam, moi drodzy. I za chwilę pokażę, jak będę panierować. Rozgrzeję patelnię z olejem na gazie i jakoś postaram się Wam pokazać już, jak będę nakładała na patelnię, bo wiecie, ciężko mi jest statyw postawić, ale jakoś damy radę. Mam te dwa jajeczka i mam tutaj bułkę tartą. Tamto sobie zaraz wszystko posprzątam. Przyniosę sobie zaraz te schabowe, które ubiłam. One tymczasowo stoją w lodówce, bo ja sobie jeszcze gotuję do tego schabowego ziemniaki dzisiaj. Tak więc, ale dla Was tutaj nagrywam, moi drodzy, schabowego dla osób, które nigdy tego nie robiły, a jak ktoś po prostu jest zainteresowany, jak ugotować ziemniaki, to zachęcam do obejrzenia pierwszego filmu z serii Gotowanie dla początkujących. No cóż będę gadać, jak to się mówi, przynoszę schabowego i bierzemy się do roboty. Więc tak, moi kochani, bierzemy już nasze kawałek mięsa i po prostu go tutaj w tym jajku moczę z tymi przyprawami. Muszę przesunąć, żebyście dobrze widzieli tutaj ten mój widelec. I z tego wyciągam i teraz obtaczam tutaj w bułce tartej i tak minimum 4 takie kotlety, czy 3, w zależności od wielkości. O, ja sobie tutaj, mam nadzieję, że widzicie, moczę Następnego i o bułkę go hop. Trochę się niestety przy tym trzeba ubrudzić. Jeszcze jednego i pójdziemy zaraz kłaść na patelnię. Myślę, że na mojej patelni te trzy takie duże się zmieści. No, dokładnie w tej bułce tartej. Jak będzie mało bułki tartej, to się po prostu dosypie. Moment, sobie łapki wytrę. I idziemy. Muszę Was w jednej ręku trzymać. Widzicie, tu mam patelnię rozgrzaną. Może światło zapalę, żeby było widać. I będę kładła o, te kotlety. Dwa chyba tylko mi wejdzie. O. Może jeszcze trzeciego wcisnę tutaj. Tak mi niewygodnie jedną ręką, naprawdę. Zaraz tego trzeciego jeszcze tutaj położę. Może się tutaj zmieści, on się skurczy. Dam radę. W czasie smażenia. I one o tak się będą smażyły. Potem ja pokażę na jedną stronę, jak one się usmażą na złocisty kolor. Także widzimy się, jak będę je przewracała. I przystępujemy do odwracania kotletów. O, wyglądają w ten sposób na tą jedną stronę. Takie złociste, dobrze przysmażone, żeby nie było surowe. I tak też na drugą stronę. W zależności też od wielkości ognia trzeba pilnować. I pokażę później już, jak ściągnę z patelni. Nie będę Wam wszystkich tych kotletów pokazywała, bo to jest pozbawione sensu na jednej patelni. I na talerzu Wam pokażę, jak to będzie w efekcie końcowym.
I mam już te moje pierwsze trzy kotlety usmażone. Widzicie, one po obu stronach, zaraz pokażę, prezentują się tak. A ja sobie smażę pozostałe kotlety i z Państwem się już żegnam. Pa!